Cześć, dzisiaj będzie wideo szczególnie dla osób, które dopiero zaczynają jogę. Pamiętam, jak sama poszłam na kilka pierwszych zajęć jogi, to wydawało mi się dziwne kilka stwierdzeń, które były dla mnie tak nienaturalne, że aż śmieszne i wiele osób, które wiem, że zaczyna, również ma takie swoje ulubione zdania albo frazy, których używają nauczyciele jogi, które są kompletnie niezrozumiałe albo nie tyle niezrozumiałe, ale takie abstrakcyjne dla osób, które zaczynają ćwiczyć. I dzisiaj mam dla Was 7 takich najczęściej pojawiających się wyrażeń, które mogą być abstrakcyjne i spróbuję je wyjaśnić, z czego one w ogóle wynikają. Więc chyba najczęściej pojawiającym się takim stwierdzeniem jest to, że pies z głową w dole to pozycja odpoczynkowa i jeżeli już ćwiczysz jogę, to pewnie wiesz, że na początku pies z głową w dole wcale nie jest pozycją odpoczynkową. Część osób traktuje ją jak taką męczarnię, bo ten pies pojawia się bardzo, bardzo często w trakcie zajęć i on jest znowu i on wcale nie jest odpoczynkowy i on wcale nie daje nam poczucia relaksu, tylko wręcz przeciwnie, próbuję tam walczyć i utrzymać nogi i ręce w tych samych miejscach, albo wyprostować kolana, albo wyprostować plecy. Jest to po prostu bardzo niekomfortowe. Wynika to z tego, że po pierwsze, pies z głową w dole wbrew pozorom nie jest wcale prostą pozycją, bo wymaga właśnie bardzo dużej stabilizacji i elastyczności w ciele. Po drugie, część osób ma źle dostosowaną matę do wykonywania danego stylu jogi. Jeżeli masz matę, która się ślizga albo jest matą do fitnessu, nie daj Boże, to wtedy faktycznie te nogi, ręce się rozjeżdżają i żeby utrzymać je w jednej pozycji, która będzie w miarę komfortowa, jest po prostu bardzo, bardzo trudno. Dodatkowo część osób napina swoje ciało w miejscach, w których powinno być ono w miarę rozluźnione. Pamiętajmy o tym, że pies z głową w dole lepiej wykonywać z lekko zgiętymi kolanami, a prostymi plecami, wtedy będzie znacznie łatwiej go wykonać i z czasem poczujesz, że jest to faktycznie pozycja, która daje trochę komfortu i takiego właśnie odpoczynku, rozciągając nas mocno, a nie wymaga od Ciebie aż takiego strasznego wysiłku. Dobra, kolejną rzeczą, kolejnych kilka punktów będzie rozluźnij. Część z nas nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo mamy napięte ciało i mamy napięte mięśnie, których do tej pory nawet nie myśleliśmy, że można je rozluźnić. Pierwszym takim moim ulubionym chyba rozluźniaczem jest rozluźnij czoło. Rozluźnij czoło. Część osób ma bardzo pospinaną całą twarz, więc rozluźnij, moje kolejne punkty to są rozluźnij czoło, rozluźnij gardło, rozluźnij skórę na głowie.
To są miejsca, w których zazwyczaj nie myślimy, że mogą być spięte. Myślimy raczej o spięciu barków, o spiętych nogach, udach. W zależności od tego, czy na przykład wykonujemy również inny sport, to te partie mięśni są spięte, natomiast najczęściej myślimy o tych dużych grupach, tak? Właśnie uda, pośladki, ramiona, plecy. Natomiast rzadko kiedy myślimy o tym, że możemy mieć napięte czoło. I często to rozluźnij czoło na swoich zajęciach prowadzę w trakcie medytacji, w trakcie relaksacji, mówiąc rozluźnij punkt między brwiami. Część osób to naprawdę wygląda, jakby w trakcie pozycji relaksacyjnej cały czas się nad czymś zastanawiało i wiem, że to jest po prostu bardzo nienaturalne, żeby puścić te mięśnie. Jak sobie wyobrazisz, że czoło się rozjaśnia albo tak jakby wydłuża, rozluźnia się punkt między brwiami, to wtedy możesz poczuć, że faktycznie jest możliwe rozluźnienie czoła. Rozluźnienie gardła. Część osób ma naprawdę bardzo ściśnięte gardło, słychać to w sposobie mówienia, słychać to czasem do gardła dochodzą też szczęki, więc mówimy tutaj na takim bardzo szczękościsku, tylko przodem ust. Więc jakby żeby jeżeli chcesz teraz razem ze mną spróbować, to zauważ najpierw, w jakim jesteś miejscu, czy Twoja szczęka też wymaga rozluźnienia, czy jest to wyłącznie gardło. Często w odniesieniu do gardła mówimy puść swobodnie język, tak żeby puścić, szczególnie w pozycji leżącej, żeby ten język opadał, wtedy poczujesz, że to się wszystko delikatnie rozluźnia. Warto też robić to zgodnie z oddechem, na przykład na wydechu. Wtedy też to uczucie w gardle może być takie swobodniejsze, natomiast to rozluźni gardło. Wiem, że też przysparza wielu osobom kłopotu. Możesz spróbować wtedy rozluźnić, właśnie puścić język i poczuć, co się wtedy dzieje. Rozluźnij skórę na głowie. Rozluźnij skórę na głowie jest moim zdaniem najbardziej abstrakcyjny z tych trzech twarzowo-gardłowych miejsc. Skóra na naszej czaszce jest dosyć trudna do rozluźnienia. Oczywiście wciąż mamy tutaj mięśnie, więc jest to dla części osób taki bardziej energetyczny sposób rozluźnienia, czyli część osób nie czuje, że rozluźnia te mięśnie, tylko raczej to jest kwestia skupienia się na tym, że ta skóra tam jest i co mogę z nią jeszcze zrobić. Ja jestem w stanie poruszać uszami, więc często w momencie, kiedy myślę o tym rozluźnianiu głowy, czuję, że też właśnie te mięśnie wokół uszu się rozluźniają. Kolejnym punktem, który może brzmieć śmiesznie, a jest bardzo, bardzo często podawany przez nauczycieli jogi w trakcie relaksacji, to jest obserwuj swoje myśli, jakby były chmurami. I Większość w odniesieniu do myśli właśnie bardzo często porównujemy to do chmur, dlatego że tak jak nasze myśli płyną, tak i chmury płyną i w tym stwierdzeniu chodzi o to, żeby nie osądzać tego, co wpada do naszej głowy, tylko po prostu zauważyć to tak samo, jak zauważamy chmury na niebie, zauważyć, że one tam są, spojrzeć na nie, nie oceniać i pozwolić, żeby przepłynęły przez naszą głowę. Stąd to stwierdzenie obserwuj myśli, jakby były chmurami, czyli pozwolić, żeby one, nie zaczynamy analizować chmury, czy to jest obłok krzywy, prosty, za jasny czy za ciemny. Nie, po prostu, żeby pozwolić sobie na ten swobodny przepływ myśli, szczególnie w momencie relaksacji, gdzie mamy się skupić wyłącznie na oddechu. Odsuń ramiona od uszu. Część osób też nie wie, co zupełnie zrobić z takim komunikatem odsuń ramiona od uszu. Chodzi o to, że szczególnie kiedy nasze ręce są podniesione, część osób zaczyna zamykać ramiona, to jest po prostu w tej płaszczyźnie, odsuwamy ramiona od uszu. To samo w pozycji siedzącej. Staramy się nie przykurczać, tylko odsunąć, wtedy wydłuża się automatycznie szyja, tak jakbyśmy chcieli łopatkami nieco ściągnąć obojczyk niżej od brody. Więc to ściągnij ramiona od uszu, to jest tylko odsunięcie i to wykonujemy w bardzo wielu różnych pozycjach jogi. Później rozluźniamy ramiona, natomiast to jest właśnie takie wydłużenie, efekt takiej wydłużonej szyi. I właśnie, i na koniec szyja, wydłużona szyja. Często zauważam, że osoby, które próbują wydłużyć szyję, robią w ten sposób. To nie jest wydłużenie szyi, <laughs> to jest wydłużenie tylko i wyłącznie gardła. Szyja, jako szyję traktujemy dookoła, to jest moja szyja, obręcz, prawda? Czyli nie tylko z przodu, nie z tyłu, nie gardło, nie kark, szyja dookoła. Więc najczęściej robimy to nie poprzez wyciągnięcie brody w stronę sufitu, tylko przyciągnięcie brody delikatnie w stronę klatki piersiową. Większość osób ma tendencję do podnoszenia brody trochę za wysoko, więc przyciągnięcie brody do klatki piersiowej, wtedy automatycznie czujemy, że tył szyi się wydłuża. To jest bardzo, bardzo pomocne, szczególnie teraz, jak siedzimy długo właśnie w telefonach albo próbujemy chodzić z uniesioną brodą, to powrócenie do tego takiego stanu balansu jest bardzo istotne. Możemy sobie też wyobrazić, że ktoś pociąga nas za czubek głowy sznureczkiem do góry w stronę sufitu, wtedy ta szyja się faktycznie wydłuża, czyli wydłuż szyję to nie broda w przód, tylko cała szyja 360 jest wyciągnięta. Jeżeli masz jakieś inne stwierdzenia, które Cię śmieszą, bawią albo są kompletnie niezrozumiałe i abstrakcyjne, daj znać w komentarzu, z ogromną przyjemnością przeczytam o tym, co Wy usłyszeliście na swoich zajęciach jogi. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia następnym razem.